Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Subiektywniku Spiskownika. Niewiele się od wczoraj zdarzyło, ale to nie znaczy, że nie mam o czym mówić, ponieważ dużo tweetów się ostatnio pojawiło w związku z tym, jak Bitcoin znowu osiągnął pułap trzydziestu tysięcy i o tym będziemy dzisiaj też mówić. Natomiast no właśnie chciałem poruszyć to od drugiej strony, czyli na przykład jak to się dzieje, że Bitcoin urósł do trzydziestu tysięcy, jaki wpływ ma na to właśnie na przykład pan Michael Saylor, który stale bierze nowe kredyty na to, aby kupować tego Bitcoina. I to jest bardzo proste pytanie. Kto mu te kredyty daje? Z Bitcoina przecież nie ma żadnego przychodu, więc wszystkie ewentualne spłaty odbędą się tylko i wyłącznie poprzez to, że będzie on musiał sprzedać te bitcoiny. W momencie, kiedy jest tak poważnym graczem, o, z tak dużym zaangażowaniem, w jego portfelu znajduje się grubo ponad sto dwadzieścia tysięcy bitcoinów, należy sobie zadać pytanie, który departament ryzyka w którym banku pozwala na takie rzeczy? Bo to jest zbyt grubymi nićmi szyte, aby mogło być dostępne dla zwykłego Kowalskiego. Wyobrażacie sobie, że wasz bank da wam na zakup kryptowalut kredyt, nisko oprocentowany kredyt? To pomyślcie jeszcze raz. W związku z tym, kto i dlaczego finansuje pana Saylora? Skoro wszystko, co może odzyskać, to poprzez upłynnienie dużej części tego, co posiada, po tym, jak zrobi wokół tego no, nagonkę, hype, czyli po prostu nakręci sprzedaż. Oczywiście można patrzeć na to z dwóch stron. Jest też taka, że banki w obawie o utratę swoich aktywów mm, będą chciały utrzymywać cenę bitcoina w górze, tak aby dostać zwrot choćby tego kapitału, który zainwestowały w pana Saylora. A w ich bilansach przecież się nic nie zmieni, bo tak jak miały bitcoina, to nawet może on urośnie w cenę, w związku z czym nadal będą miały, wszystko będzie się zgadzać. Ale pomyślmy nad tym bardziej systemowo. Skoro wszystkie banki centralne kupują złoto i wszystkie normalne banki są oskarżane o to, że cenę tego złota czy srebra spufują, zaniżają, robią wszystko, aby te banki centralne mogły ją kupować tanio. A z drugiej strony pokazują, że Bitcoin jest alternatywą, że jest fantastyczny, że można do niego dostać nawet kredyt i że on stale będzie rósł, że tu sto procent, tam sto procent, o czym też dzisiaj jeszcze będzie później, i że jest bardzo atrakcyjnym w przeciwieństwie do tego barbarzyńskiego reliktu aktywem. A finalnie, jak to może się odbyć, że całe to papierowe złoto okaże się nie do wydobycia z skarbców Komeksu, co w wypadku Bitcoina akurat nie jest niemożliwe, bo tam się handluje przecież fizycznymi tokenami, tak? Czy tam, no chyba że już ktoś naprawdę totalne wały robi na tych giełdach niektórych, bo nie wiem do końca, jak one funkcjonują, chociaż finalnie pewnie rozliczane są realne adresy, tak? Tych tokenów. No niemniej, finalnie lądujemy w sytuacji, że okazuje się, że nie ma tylu stołków, ilu chętnych, żeby na nich usiąść. Zamyka się L B M A czy COMEX pokazuje słonia, no i co z tego? No tylko tyle, że następnego dnia nastąpi rewaluacja złota. Tak? Dlatego można sobie to pozwolić, bo można zaryzykować dla ratowania całego systemu. Po pierwsze, udzielanie kredytów panu Saylorowi z jakiegoś banku typu S V B, bo bodajże tam ma również jeden z kredytów. Z-, dalej warto pompować w te banki, które mają płacić nawet kary za to, że są złapane na gorącym uczynku, za to, że zaniżają ceny metali szlachetnych. Samemu skupować te metale, a finalnie, mając już je fizycznie w kieszeni, no można wywrócić cały stolik i zrzucić z niego żetony. Zbyt dużo tutaj rzeczy dzieje się takich na granicy niemożliwego, tak? Że oto przychodzi magik Michael Saylor i dostaje miliardy na inwestycje w jakieś elektroniczne zapiski. No, otrząśnijmy się na chwilę właśnie z tego życzeniowego myślenia i popatrzmy na to realnie. No to nie może być inaczej niż to, że po prostu ten facet jest wliczony w koszty. Jasne, to nie stanie się dzisiaj, jutro, pojutrze, ale wobec problemów z poziomem zadłużenia światowego, z stopami, z, z deficytami, no jest to nieuchronne. Więc któregoś dnia niektórzy się obudzą z, ze złotem w skarbcu, niektórzy się obudzą z bezwartościowymi zapisami o tym, że powinni mieć złoto w skarbcu, a niektórzy obudzą się z zapisami, że mają bitcoina na koncie i, i co dalej. Więc możesz dzisiaj wybrać, w której grupie ty się chcesz znaleźć. No dobra, tytułem wstępu tyle. Pomyślcie o tym, czy ten scenariusz jest możliwy. Czekam na komentarze. I przechodzimy już do slajdów, a w nim, no właśnie, Bitcoin złomuje wszystkie tradycyjne aktywa w tym roku i to przy najbardziej niekorzystnym otoczeniu regulacyjnym w swojej historii. Odpisałem na tego tweeta, to jest słownikowa definicja bańki. A jeśli coś się zachowuje w oderwaniu od wszystkich fundamentów i na przekór rynkom, no to znaczy, że coś z tym jest nie tak. Przy czym yy, oczywiście jest to również przekłamanie, bo jeśli weźmiecie sobie wycenę akcji Tesli, to ona również poszła sto procent w górę od ostatniego tam dołka. Od momentu, kiedy śmiano się, że nie wolno zadawać pytania, ile Tesla ma do setki. No i od tej setki się odbiła do dwustu. Także poszła sto procent w górę, więc Bitcoin nieprawda, że jest jedynym aktywem, które, które złomuje wszystkie tradycyjne. Nieprawda. Także nie dajcie się manipulować tego typu postom. No i właśnie to, że mimo że poszedł sto procent w górę i wszyscy mówią sto procent w górę, sto procent w górę, mówię, pomyślcie o tym, bo największość większość ludzi wchodziła w momencie, kiedy tam potencjał rósł i miał sześćdziesiąt pięć tysięcy. Więc trzydzieści tysięcy to jest to, że nadal są ponad pięćdziesiąt, blisko sześćdziesiąt procent pod wodą ze swoimi inwestycjami. I tego tweeta również wysłałem. No i też za chwilę miałem odpowiedź, bo pojawił się news Bloomberga, że no właśnie choćby Salwador po zainwestowaniu stu ośmiu milionów dolarów w bitcoina i po tym jak on urósł sto procent, nadal jest stratny na swoim posiadaniu bitcoina dwadzieścia dziewięć procent. Ot takie to zarąbiste aktywo, które złomuje wszystkie inne. A tutaj pewien trend, który zaczął się rozwijać w Stanach. Tutaj akurat jest Whole Foods Market, ale widziałem na przykład o tym, że Walmart zamknął wszystkie sklepy w Chicago. I podobno one nigdy nie przynosiły dochodu. Ja myślę, że to nawet nie o to chodzi, tylko że właśnie w związku z tym, że są kradzieże i są hostile visitors, jak to tu określają, to firmy będą zamykać swoje podwoje w takich niebezpiecznych miejscach jak Chicago, San Francisco, Los Angeles, bo nie ma utrzymywanie ich tam żadnego sensu. Ubezpieczenia w końcu pójdą w górę w związku z tym, co tam się dzieje, bo do tej pory no, to się były sporadyczne czy pierwsze wypadki, w związku z czym polisy nie uwzględniały jeszcze kosztów tego typu zachowań mhm, konsumenckich, nazwijmy to, tak. Na to, że e, władza przymyka na to oko, no to teraz to zaczyna wchodzić i to będzie długoterminowy trend, który no niestety przybierze na sile, w związku z czym pomyślcie, jakie to może mieć konsekwencje dla sieci handlowych, handlu, dla ubezpieczeń i tak dalej, i tak dalej. No w pierwszej kolejności również dla polityków, gdzie Lori Lightfoot w Chicago już zaliczyła zieloną trawkę po pierwszej kadencji. Mam nadzieję, że czeka to również innych tych woke'owych. No ale te miejsca się nie zmienią. No po prostu ci ludzie tak, głosują nogami, tak? Czyli zobaczcie, które stany się naj, najbardziej wyludniają, a które się najbardziej zaludniają. No będziecie mieli odpowiedź, gdzie jest ludziom jakoś, a gdzie już nie widzą swojego miejsca. No i tak, skoro jest tak dobrze, to czemu jest tak źle? Zobaczmy ankietę N F A B dotyczącą, czy to jest dobry czas na rozwijanie swojego biznesu. Pytanie było skierowane do właśnie małych biznesów. I uwaga, dołek jest tak ciemny jak hmm, szczyt tego, co się wydarzyło po kryzysie dwa tysiące ósmego roku i tylko raz odczyt był niższy w roku osiemdziesiątym. Przebiliśmy już nawet dyskomfort spowodowany totalnym lockdownem roku dwudziestego, kiedy to w kwietniu było o pięćdziesiąt procent więcej chętnych do tego, aby swój biznes rozwijać. Grupka posłów PiS chce zniesienia limitów obrotu gotówką z Polskiego Ładu. No, no, mówiliśmy o tym jakiś czas temu, po prostu nie wyobrażam sobie zamordyzmu, do jakiego chcą doprowadzić. Nie wiem, jak to się skończy, natomiast warto to śledzić. To powinno być w interesie nas wszystkich, a może nawet pójść krok dalej i tak jak to DeSantis chyba na Florydzie chce zrobić, zabronić, że tak powiem, wręcz wpisać niemal może do konstytucji, że Polska nie będzie na przykład posługiwać się C B D C, czyli zamordyzm nie będzie miał miejsca, ten ostateczny zamordyzm. A informacje z C M C Market Polska, które zwraca uwagę na to, że ilość kontraktów na indeks S and P pięćset w wersji długiej spadła do historycznie krótkich mm, poziomów. Także wszyscy zaczęli shortować S P pięćset, czyżby coś czuli?
Być może nie tylko oni, bo Rafał Zorski wchodzi w grubego shorta na DAX i Nasdaq. Według niego wisi w powietrzu czarny łabędź. Nie no, ten łabędź wisi, oczywiście, nie wiadomo co to będzie. Natomiast on tu pisze, czekam do końca tygodnia. No i to jest właśnie problem. To jest, to znaczy to nie jest problem, bo on jest spekulantem. Natomiast w kierunku inwestycji nie możemy mieć takiego horyzontu czasowego, bo być może się nic nie wydarzy, bo uwaga, moim zdaniem dzisiaj C P I w Stanach będzie takie, jaki jest konsensus analityków. Jeśli Fed ma utrzymać jakąkolwiek narrację, to musi to być narracja rynków, a rynki tego się spodziewają, więc takie cyferki dostaną, zostaną ugotowane. Później, jak nikt nie będzie patrzył, oczywiście one zostaną zweryfikowane, tak jak już to miało miejsce w tym roku również, gdzie mówiono o tym, o w końcu spadła, kiedy to był miesiąc, kiedy absolutnie jeszcze nie spadła, tylko później o tym powiedziano, kiedy już nikt na to nie zwracał uwagi, to było w styczniu. Tym razem myślę będzie podobnie, czyli konsensus się sprawdzi, niby inflacja w dół, ta bazowa może lekko w górę i tak dalej, i wszystko jest dobrze i dalej to będzie trwało w tej formie, w jakiej jest. Nie wiem, czy big money się dają na to jeszcze łapać, na pewno już też zdrowo są wyprztykani z kasy, bo te wzrosty Nvidii, czy Tesli, czy Bitcoina po sto procent kosztowały coś ten retail crowd, także potencjał do wzrostu jest ograniczony, liczba shortów na S and P rośnie. Spekulanci, jak widać, również chcą shortować. Zatem pytanie, no właśnie, skoro jest tak dobrze, to czemu jest tak źle? Bo co oznacza ewentualny pivot? No właśnie to, że i tak, i tak historycznie oznacza to tylko jedno. Rynki zaliczą totalną wtopę, bo to dopiero w momencie, kiedy Fed zdecyduje się na obniżki stóp, zawsze jest ten moment pivotalny dla rynków. Wtedy dopiero jest ta prawdziwa zwała. Także Fed powinien jak najdłużej trzymać się tej narracji, w której się znajduje, właśnie dla spokoju rynków, a rynki na razie widać są w dużym zawahaniu. Natomiast w dłuższej perspektywie zdecydowanie jeden czy kilka czarnych łabędzi na pewno się pojawi, bo sytuacja jest raczej na ostrzu noża, nie do opanowania. No, nie da się upchnąć tylu nieruchomości komercyjnych, aby zaspokoić wierzycieli Blackstone'a. Nie da się i tak dalej, i tak dalej. Tych nie da się będzie coraz więcej. W którymś momencie to będzie lawinowe, tak? Czyli nie wystarczy wydrukować, kliknąć przycisku i dorzucić, nie wiem, osiemset miliardów w systemie Fedu, czy bilion. W którymś momencie ten problem wyśliźnie się również poza Fed, poza regulacje amerykańskie, no i wtedy się zacznie naprawdę robić nieciekawie. Ale co my tam wiemy? Także dzisiaj skłaniamy się do tego, że będzie tak jak chce konsensus. Rynki Może trochę pójdą w górę, potem trochę spadną, a zakończą tak blisko zera, jak to mają ostatnio w zwyczaju. Nie ma się czym podniecać, wszyscy i tak realizują swoje zyski w bitcoinie przecież, nie? Więc spoko. Także ostrożności dzisiaj tam ze swoimi pieniędzmi. Raczej poczekajcie, w którą stronę to pójdzie, jeśli nie macie na tyle nerwów, aby czekać na jakąś poważniejszą zwałę, w którą coraz więcej osób jednak wierzy, poza Cezarym Grafem oczywiście, który tam <laughs> pompuje dalej, pompuje. Nie wiem, już nawet long term ma chwilę zwątpienia. <laughs> A Cezary jest jednak uparty. Tak, też skłaniam się do tego, że dolar prędzej dojdzie do czterech w tej chwili złotych niż do pięciu, a nie mówiąc o sześciu. Na to liczę, bo tam też jakieś płatności może wtedy szybko się porobi i będzie fajnie. Do usłyszenia w piątek. Cześć.